Witajcie, rodacy. Na chwilę obecną to może być jedna z najtańszych i najlepszych opcji, jeżeli szukacie NASa dla siebie. Oto Synology DS223J. Przyjrzyjmy mu się bliżej. Front opakowania ekologiczny z naklejoną małą naklejką z paroma ikonografikami. Z tyłu znajdziemy więcej detali technicznych, ale też nie wszystkie. Sam sprzęt jest wzorowo zapakowany na czas transportu, marne szanse, by coś mu się stało. W środku z akcesorii mamy kabelek Ethernet do połączenia z naszym routerem, całkiem długi i mały zasilacz z diodą symbolizującą o jego statusie, kilka śrubek, by przykręcić dyski twarde czy obudowę, no i krótką, prostą instrukcję obsługi, jak zacząć przygodę z tym urządzeniem. Tak wygląda NAS od razu po wyjęciu i jest to bardzo lekki sprzęt, nie waży nawet 1 kg. Wykonany jest natomiast bardzo dobrze, aluminiowa obudowa, jak i wszystkie komponenty są wysokiej jakości. Spasowanie elementów jest wzorowe, więc o jego żywotność bym się w ogóle nie martwił. Sam design również może się podobać. Na bokach mamy sporej wielkości wyrytą nazwę producenta, a na dole cztery duże gumowe przeciwpoślizgowe stopki. Dzięki nim nic nie porysujemy, a przypadkowe przesunięcie NASa zdecydowanie jest utrudnione. Patrząc od tyłu mamy dwa porty USB-A 3.2 pierwszej generacji i tu szkoda, że nie mamy żadnego USB-C. Obok 1 gigabajtowy port Ethernet, a poniżej wejście do zasilania. Powyżej duży wiatraczek i super, że ten jest naprawdę cichy. Na froncie tylko jeden przycisk do włączenia NASa, a na górze LEDy, które będą symbolizować o statusie poszczególnych rzeczy. Nasz domowy NAS nie będzie działać bez dysków. Tu mamy miejsca na zaledwie dwa, dlatego polecam kupić większe pojemności. Ja wybrałem nośniki producenta o pojemności 8 TB, ale jest jeszcze model 12 TB, jak i mniejsze. Oczywiście Synology wspiera innych producentów, a oficjalną listę kompatybilności macie dostępną na stronie DS223J. Sam proces instalacji jest banalnie prosty. Wystarczy docisnąć dyski i wszystko będzie siedzieć sztywno i bezpiecznie. Proces instalacyjny jest banalnie prosty, więc pozwólcie, że oszczędzę Wam czasu i nie będę się nad nim rozwodził. Jak już przejdziemy przez konfigurację, zobaczycie pulpit naszego NASa, nazwany tu systemem Synology DSM, a ja mam najnowszą wersję 7.2. W tym momencie jesteśmy zalogowani na recenzowanym DS223J i mamy dostęp do wszystkich aplikacji, zarówno z poziomu telefonu czy przeglądarki. Teraz zostaje nam zainstalować odpowiednią aplikację, której to będziemy używać, a tych mamy naprawdę dużo, więc każdy znajdzie odpowiednią dla siebie. Oczywiście najważniejsze to chyba File Station, czyli po prostu przeglądarka plików, jakie mamy na dyskach. No i teraz możecie skończyć korzystać z Dropboxa, iClouda, Google Drive'a, Google Photos, Evernote'a, WeTransfer i tak dalej.
Dlaczego? Otóż po skonfigurowaniu każde zdjęcie, film czy pliki ze smartfona mogą być automatycznie przeniesione do naszego NAS-a. Mało tego, wbudowana technologia rozpoznaje ludzi na zdjęciach i może ich też sortować czy tagować, aby później łatwiej znajdować wybrane osoby. Mega! Nic nie stoi na przeszkodzie, by dać dostęp do danego pliku czy całego folderu osobom trzecim czy konkretnym użytkownikom. Możemy ustawić hasło, datę wygaśnięcia naszego linku czy umożliwić edycję. Cokolwiek byście chcieli, to tu można ustawić, bardzo podobnie jak w Google Drive, ale bezpłatnie i bez ograniczeń. Świetnym dla mnie rozwiązaniem jest Synology Drive. Dzięki niemu możecie wy albo nawet grupa w czasie rzeczywistym pracować nad jakimś projektem. Przykładowo ja nagrywam wideo i dźwięk i udostępniam dany folder dla edytora. Oczywiście wcześniej zapobiegawczo ustawiam poziom uprawnień. Teraz ściągamy obydwoje Synology Drive na komputer. Logujemy się na nasze osobne konta, no i w momencie, gdy ja nagram materiał, wrzucę go do folderu, to automatycznie plik będzie na nasie, jak i w folderze mojego człowieka edytora. Tamten pracuje nad filmem, zapisuje i nowy plik ląduje znowu na nasie i w moim folderze. Świetna sprawa, by pracować razem w tym samym czasie, ale bez względu na to, gdzie jesteśmy. Również prędkość edycji jest mega szybka. Zresztą zobaczcie, 3000 MB na sekundę daje możliwość pracy nawet z największymi plikami bez przycięć. Mam również zainstalowany Hyper Backup, więc w przypadku przypadkowego usunięcia, no to nic strasznego i wszystko jest do przywrócenia. Można z tym NASem zrobić o wiele więcej, mając bowiem kamery monitoringu, bez problemu je podepniemy przez NVR do Synology, bo tu też jest do tego aplikacja. Wtedy będziemy mogli podglądać na żywo, co się dzieje, czy dowolnie konfigurować kamery. Jest tutaj naprawdę tona różnych rzeczy. Postawimy prawdziwy serwer i podepniemy do niego domenę. Zainstalujemy antywirusa, jest też kopia kalendarza Google, a nawet odtwarzacz wideo, by móc strumieniować filmy na telewizor. Dodatkowo zobaczcie, jak wszystko jest tutaj zorganizowane. UI jest proste i przejrzyste, z masą podpowiedzi i wyjaśnieniami, co dana opcja robi. Pewnie możecie taki serwer samemu stworzyć, ale jeżeli chcecie mieć produkt, który od razu działa i z masą aplikacji i funkcji, to Synology DS223J mogę każdemu polecić. Owszem, mogliby dać szybszy port Ethernet, trochę więcej pamięci, no ale za tą cenę i do domowego zastosowania, czy nawet małej firmy, to nic więcej Wam nie potrzeba. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!